Więc przede wszystkim witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę zrobić coś takiego tutaj dla firmy. Ja nazywam się Katarzyna Nozderko, jestem wieloletnim praktykiem zawodu i to jest chyba kluczowe w tej naszej pracy, aby o produktach wypowiedział się praktyk. 18 lat pracuję przy fotelu, więc chętnie w tej chwili się podzielę tym, co zostało wykonane. W pierwszej kolejności zostało wykonane kilkanaście w zasadzie zabiegów na bazie kolagenu liposomalnego. Wnioski, które wyciągnęłam, zobrazowaliśmy również przy użyciu ultrasonografu wysokiej częstotliwości, na którym pracuję na co dzień w swojej pracy, również związanej z firmą, którą prowadzę. Jeśli chodzi o pierwsze wnioski, które wyciągamy, skóra natychmiast, co macie zobrazowane na zdjęciach USG oraz na zdjęciu tutaj skóry mężczyzny, to jest jeden z tych wielu przypadków, o których mówiłam, jest natychmiastowe napełnienie skóry, tak jakby gąbka, która została wysączona tymi składnikami dobroczynnymi, które natychmiast są widoczne zaraz po zabiegu. I to jest na USG, zmienia się również w echogeniczności tkanki, co można zobaczyć, jak również bezpośrednio w załamaniach skóry, które obserwujemy również w obrazie USG. Pierwsze zdjęcie, tak jak już wcześniej wspominałam, to jest skóra mężczyzny. Tam został nałożony tylko i wyłącznie kolagen liposomalny i został efekt pokazany po 10 minutach, przypominający, tak jak powiedziałam, nasycenie skóry jak gąbka. W drugim przypadku został wykonany cały zabieg, gdzie został zastosowany peeling AHA, plus do tego został zastosowany na preparacie liposomalnym masaż, dosyć szybki, intensywny masaż, bo na tym produkcie nie należy się rozwlekać z typowym masażem kosmetycznym, a bardzo szybko, precyzyjnie wprowadzić go w skórę. Następnie została zastosowana maska w płacie. No i efekt, jak tutaj <laughs> możecie obserwować, jest powalający. Ja osobiście w swojej 18-letniej praktyce nie spotkałam się z takimi efektami natychmiastowymi zaraz po zabiegu. Także synergia współdziałania kolagenu liposomalnego wraz z maską, czy też peelingiem, czy też innymi produktami firmy będzie świetnie towarzyszyła Wam w Waszej przyszłej pracy zawodowej, jak również będzie wzbogacała Waszą ofertę zabiegów bankietowych, ale nie tylko, dlatego że w konsekwencji pracy w serii z zabiegami będziecie osiągały również spektakularne efekty. Firma jest przygotowana na to, aby kurację, którą rozpoczniecie w gabinetach, Wasz klient kontynuował w domu. Dlatego ja jako praktyk zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, byście swoich klientów ubierali w takie preparaty do domu, z tego względu, że my podczas swojej godzinnej pracy w gabinecie jesteśmy w stanie osiągnąć efekt X, ale te wszystkie dni, które nasz klient niejako żyje w codziennym naszym życiu, Zestresowany, nie pijący wody, pędzący, bardzo szybko wytraca niektóre składniki ze skóry, więc pielęgnacja domowa w moim odczuciu jest tu bezwzględna, aby utrzymać efekty zabiegowe. I tak jak wcześniej już wspomniałam, w praktyce nie spotkałam się z produktami działającymi w ten sposób, że klient wstaje i ma efekt wow. Na ten efekt wow składa się w tym zabiegu, tak jak wcześniej mówiłam, peeling AHA, szybki masaż, intensywny masaż na bazie preparatu liposomalnego, czyli kolagenu liposomalnego plus płat, czyli nasza ukochana maska, która już wcześniej nam ukradła profesjonalistom serca.